Witam, dzisiaj ze mną literkowy hipopotam firmy Vtech. Ten przepiękny i przesympatyczny fioletowy zwierzak, który uwielbia kąpiele w błocie i w wodzie, nauczy dzieci nie tylko liczyć, ale także czytać, a nawet mówić, gdyż wypowiada proste zdania, ale będzie też autorem wielu zagadek, które wytężą dziecięce umysły i zapewnią wiele godzin zabawy. Wygodnie można go ze sobą wszędzie zabrać i nosić, jest bardzo trwałą zabawką, a uruchamia się go w ten sposób.
Witaj, pobawmy się! Literkowa zabawa. Litera A. A brzmi tak, A.
Zabawka podświetla literkę na odpowiedni kolor, a ruszając,
Dotknij mojej pasty palców lub ogona. Hip, hip, hurra!
i to trzy funkcje zabawki.
Zabawa włączona.
Możemy dotknąć ogona, tutaj palców, wybierając tryb literkowy lub cyfrowy, albo pyska, żeby zadało zagadkę, ale powolutku.
Litera A. A brzmi tak, A.
Na początku koło fortuny.
Zakręć kołem. Litera L. L brzmi tak, L.
W bardzo sympatyczny sposób wymawiane są te litery, a oprócz tego mamy tutaj wiele obrazków. Możemy pobawić się w różne sygnały dźwiękowe, możemy zmieniać literkę,
Litera E. E.
ruszając ogonem w dół lub w górę. Wybieramy sobie literę, którą chcemy, aby była wypowiedziana.
Litera H. H brzmi tak, H.
A teraz inne tryby zabawki. Możemy nacisnąć na przykład literki,
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Y, Z, Z, Z.
rozśpiewany alfabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Y, Z, Z, Z.
No. Ciekawa jestem, jak szybko dzieciaki nauczą się śpiewać.
A, B, C, D, E, F, G, H, 1.
Tak będzie brzmiał alfabet.
Jedno światło.
A teraz odliczanie. Pojawiają się jedynka, potem drugie.
Litera I. I brzmi tak. I 2.
O, jeszcze raz.
Policzmy.
No.
1, 2, 2 światła.
Proszę bardzo.
3. Policzmy. 1, 2, 3, 3 światła.
I odliczamy, a pojawiają się poszczególne.
Ćwir, ćwir.
Nie, będzie czwarte.
4. Policzmy.
Raz, dwa, trzy i cztery.
1, 2, 3, 4, 4 światła.
Możemy posłuchać też informacji o zwierzętach.
Nauczmy się słów. Iguana. Iguana potrafi zmieniać kolor swojej skóry.
Fajne jest to, że to dzieciaki czytają te opowiadania, krótkie informacje o zwierzęciu, że wyraźnie wymawiają wyraz.
Dotknij mojej paszczy palców lub ogona. Hip, hip, hurra!
Zaczepia mnie, żeby spowodowała jakąś aktywność.
Zabawa!
Ale ja zmienię zwierzę.
Jaguar.
O, i są dźwięki jaguara.
Jaguar to drapieżny ssak.
Proszę bardzo. Następne zwierzę krowa.
Lew.
A lew.
Lew to jedyny kot żyjący w stadzie.
No dobra, słuchajcie. I ostatni tryb muzyczny.
Czas na muzykę.
No i jest dużo. Chyba 20 aż 8 melodii. Naprawdę 26 melodii, przepraszam. No dobra, a teraz słuchajcie. Najciekawsze, i to się dzieciom moim zdaniem bardzo spodoba. Jeżeli naciśniemy pyska hipopotama.
<laughs> Zagrajmy! Poruszaj moim ogonem, aby znaleźć pianino.
O,
Ten instrument wydaje taki dźwięk.
mam podpowiedź. No dobra, i słuchajcie. Gdzie to pianino jest? Uwaga. O, tu jest.
Pianino.
To się wszystko podświetla ładnie. Przy ciemniejszym pokoju widać to bardziej precyzyjnie. No i następna zagadka.
<laughs> Zagrajmy! Poruszaj moim ogonem, aby znaleźć skrzypce. Ten instrument wydaje taki dźwięk.
No i gdzie te skrzypce są? O, mam. Mam.
Skrzypce.
No i tak można się bawić i bawić. Zabawka ma dwa tryby głośności.
Wspaniale, ale fajna zabawa.
To też fajnie, bo nie zawsze musi być głośno uruchomiona. Wyłączę ją teraz.
Do zobaczenia.
Przenośna, wygodna, sporo informacji. Najciekawsze jest to, że jeżeli dziecko chce, żeby hipopotam zadał mu pytanie, to samo go aktywuje, wkładając rękę do paszczy. I to jest fajne, nie jest zmęczone tymi pytaniami, tylko samo decyduje, że chce na nie odpowiadać. Myślę, że zabawka świetnie się sprawdzi zarówno w domu, jak i w przedszkolu, bo wygląda na bardzo, bardzo wytrzymałą i dzieciaki na pewno polubią hipopotama, nawet w podróży samochodem. Myślę, że przez jakiś czas może się bawić, bo ten przyciszony dźwięk nie powinien przeszkadzać pozostałym pasażerom. No i życzę miłej zabawy.